I proszę Państwa, potrzebuję tu moich pomocników. Zabawa nazywa się przetaczanie wagoników.
Będziemy kopać marchewca?
No, zobaczycie.
O! Tak trochę nie widać.
Proszę Państwa, to są wagoniki, tak? Zuza będzie pierwszym wagonikiem, Wojtek na przykład będzie drugim wagonikiem, trzecim będzie Kinga, czwartym wagonikiem będzie pan Konrad, piątym wagonikiem będzie tutaj pani... Jak ona ma na imię? <laughs> Nie, Lepiej.
Grażyna!
Już nie jecie.
Genowefa.
A, była kolacja już.
Dobra, to ja nie robię.
Dobrze.
To ja też nie robię.
I proszę Państwa, ja jestem lokomotywą, tak? I teraz cała rzecz polega na czym? Na tym, że, uwaga, podjadę za chwilę do pierwszego wagoniku, który wagony stoją na bocznicy, tak? Podczepię. I jak to wygląda, to zaraz zobaczycie. Ważne jest, żebyś obserwował, jak wygląda podczepianie wagoników. Na czym polega podczepienie? Kiedy wagonik się nie odczepi, ok? W ten sposób. Poproszę tylko, żebyście stanęli tutaj z tej strony, tak, tak. Dobrze byłoby, gdybyście zrobili półokrąg, żeby wszyscy widzieli, bo to z jednej strony, nie, ci siedzący, na chwilkę, żebyście się przenieśli, na czas tej zabawy, na moment tylko, i może nie zostaną to wszystko, na chwilkę się przenieście, tak, żeby było widać, dobrze. I teraz Mateusz, stań sobie tutaj jako jeden z wagoników, ale obserwujesz, jak wygląda podczepienie wagoniku. Musisz odnaleźć ten właściwy motyw, który zaczepia, tak? Teraz jestem lokomotywą. Uwaga. Jadę. I podczepiam wagonik pierwszy. Też byście chcieli. <laughs> Teraz co? Żałujecie, że nie do zabawy nie poszliście. Trudno. Jedne zabawy są fajniejsze, drugie jeszcze fajniejsze.
Ale do Wojtka też ma tak zrobić?
A, to zaraz idziemy.
Driftem, driftem.
I do tyłu. I podczepiamy kolejny wagonik. Uwaga. Bo nie, idzie po kolei. Po kolei. Od lokomotywy. Uwaga. Ja mam najlepiej. I podczepiony drugi wagonik. Jak tutaj zaczep złapał, no to proszę bardzo i jedziemy.
I wycofujemy, wycofujemy, wycofujemy. Już ustawiliśmy się. No to podczepiamy kolejny wagonik. Uwaga, uwaga, zaczyna się ode mnie oczywiście, tak? No. Na czym polega podczepienie wagoniku? Dobra, no jedziemy.
To chyba już wiemy.
Na pewno nie chodzi o to.
I wycofujemy, wycofujemy. I kolejny wagonik, kolejny, kolejny, tak, możemy podczepiać? Gotowy? Od razu gotowy, pan Konrad, nie? No.
Jeszcze nie.
I teraz pan Konrad czeka.
Jeszcze nie.
<laughs> Uwaga. Coraz ciężej ma lokomotywa, no. I wycofujemy. Gotowa do podczepienia tutaj, pani Marzena? No to jedziemy, podczepiamy. Mateusz, widzisz, że za chwilę, jak za moment ty będziesz się podczepiał, nie? Tak? To. I co, żałujecie, żałujecie, widzicie? Trzeba było się zgłosić. Uwaga. I wycofujemy, wycofujemy, żeby przyczepić wagonik ostatni. Uwaga, uwaga, uwaga. Gotowy wagonik ostatni do przyczepienia? Jak to zrobić? Na pewno? Tak? Tak? Hmm? Dobra, uwaga. To co? Podczepiamy. To pani Marzeno, trzeba było...
Nie.